Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Tydzień temu w Warszawie odbyła się wielka konwencja programowa Konfederacji, gdzie zaprezentowaliśmy nasz program na wybory parlamentarne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To kompleksowy program obejmujący nasze postulaty na te najbliższe wybory parlamentarne. Co w nich znajdziemy? Proste i niskie podatki, skuteczną politykę unijną, bon edukacyjno-opiekuńczy, bezpieczeństwo żywnościowe, nasz program na rolnictwo, bezpieczeństwo, bezpieczne granice, Polska pełna energii, nasz program energetyczny, bezpieczeństwo energetyczne Polski, mieszkania tańsze o trzydzieści procent i rozbicie monopolu N F Z. Wytypowaliśmy czwórkę programową, z którą chcemy zapoznawać naszych wyborców, również tutaj dzisiaj w Koninie. Ja nazywam się Anna Bryłka, obecnie ze mną tutaj Maciej Jóźwiak ze Środy Wielkopolskiej, Natalia Jabłońska z Gniezna, Karol Kołodziejczak z Konina, Jakub Talent z Konina. To nasi lokalni liderzy, z którymi będziemy tutaj pracować w najbliższych wyborach parlamentarnych. Nasza czwórka Konfederacji na te wybory to proste i niskie podatki, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, mieszkania tańsze o trzydzieści procent i gotówka chroniona w Konstytucji. Oddaję głos kolejnym mówcom. Maciej Jóźwiak, bardzo proszę.
Witam serdecznie. Szanowni Państwo, każdy pracujący Polak płaci P I T, ZUS, składkę zdrowotną. Do tego dochodzi V A T, akcyza, inne pomniejsze podatki. Rezultat jest taki, że ponad połowę swoich dochodów oddajemy państwu. Polacy są mądrym, mądrym, dumnym, przedsiębiorczym, pracowitym narodem. Tylko nie można tej naszej pracowitości, przedsiębiorczości dusić poprzez fiskalizm, etatyzm, poprzez wysokie podatki. Dlatego Konfederacja przedstawia największą w historii obniżkę podatków. Chcemy całkowitej rewolucji podatku P I T, podniesiemy kwotę wolną od podatku, damy ulgi dla młodych przedsiębiorców, zlikwidujemy drugi próg do, podatkowy, oprócz rewolucji w podatku P I T. Co chcemy zrobić? Chcemy zlikwidować kilkanaście małych podatków, takich choćby jak podatek cukrowy, podatek od czynności cywilnoprawnych, podatek od spadków. Na tym się nie zatrzymamy. Wprowadzimy dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. To pozwoli uwolnić polską drobną przedsiębiorczość. Kolejna bardzo istotna obniżka, którą planujemy, to paliwo. Zlikwidujemy opłatę emisyjną, zmniejszymy akcyzę, zmniejszymy opłatę paliwową. Te obniżki pozwolą <clears throat> finalnie obniżyć cenę paliwa o dwa złote. A wiadomo, że jak paliwo idzie w dół, to inne ceny też idą w dół. Szanowni Państwo, dzięki reformie Konfederacji polska gospodarka rozkwitnie i będziemy gospodarczo gonić najbogatsze kraje na świecie. Dzięki.
Karol Kołodziejczak, dobrowolny ZUS.
Dzień dobry Państwu. E, powiem na wstępie, że państwo nie jest bogate pieniędzmi w budżecie, państwo jest bogate pieniędzmi swoich obywateli. Im więcej pieniądze, im więcej pieniędzy zostaje w kieszeniach obywateli, tym lepiej dla państwa w dłuższej perspektywie. Z kolei Zakład Ubezpieczeń Społecznych jest największą piramidą finansową w kraju. Podatki, które są odprowadzane do zusu, stają się haraczem dla jednoosobowych działalności gospodarczych. A my nie zgadzamy się, żeby państwo nakładało haracze na naszych obywateli. Stąd propozycja dobrowolnego zusu. Uważamy, że młodzi przedsiębiorcy, początkujący przedsiębiorcy powinni mieć wybór, czy chcą korzystać z ubezpieczeń emerytalnych w zusie, czy chcą ubezpieczać się gdzieś indziej, czy sami odkładać swoje pieniądze na przyszłość. E, czy chcą pieniądze na przyszłość? E, uważamy też, że młodzi przedsiębiorcy sami będą najlepiej swoimi pieniędzmi rozporządzać, będą mogli je przeznaczyć na oszczędności lub w przyszłości je wydać na inwestycje. E, w ten sposób, w ten sposób e, przedsiębiorcy będą mogli e, dochodzić do dobrobytu poprzez pracę, oszczędności i przedsiębiorczość. Dziękuję bardzo.
Tak jest, dobrobyt bierze się z pracy, oszczędności, z przedsiębiorczości. Natalia Jabłońska, nasz lider w okręgu, w tym okręgu, natomiast powiat gnieźnieński, mieszkanie tańsze o trzydzieści procent.
Tak jest. Konfederacja w swojej nazwie ma wolność i niepodległość. A kiedyż można być bardziej wolnym i niepodległym, jeżeli ma się własną nieruchomość? Jest takie staropolskie powiedzenie: Polak na zagrodzie równy wojewodzie. I właśnie Konfederacja ten element swojego programu pragnie podkreślić, zwłaszcza że w Polsce instynktownie każdy Polak czuje to, że posiadanie mieszkania na wynajem nie pozwoli mu być wolnym. Prawie osiemdziesiąt procent ludzi w Polsce ma własne mieszkanie. Do tej pory działania rządu były nieskuteczne, gdyż wspierały kupujących poprzez dopłacanie im, im w ten lub inny sposób do ceny zakupu mieszkania. Jedynym rezultatem takiej polityki był tylko wzrost cen mieszkań kolejnych, nabijanie kapsy bankom oraz deweloperom. Należy powiedzieć, może Państwo o tym nie wiecie, że w Polsce branża dewelopera oscyluje wokół trzydziestu procent w porównaniu do branży, do deweloperów w Unii Europejskiej, gdzie ona oscyluje około pięciu procent. Konfederacja zanalizowała przyczyny tak drogich cen mieszkań i stwierdziła, że należy oprzeć się na stronie podażowej, czyli spowodować, że ceny zakupu i budowy mieszkań będą niższe, pojawi się więcej mieszkań na rynku i tym samym dostępność mieszkań i domów będzie lepsza.
W tym zakresie dostrzegamy przyczyny <clears throat> leżące po stronie krajowych regulacji, głównie przyczyny związane z drogimi cenami nieruchomości. Bardzo trudno jest odrolnić i długotrwałe i kosztowne są to procesy związane z odrolnieniem ziemi rolnej w, mieszka- w miastach. Natomiast główną przyczyną, jaką upatrujemy w skokowo wzrastających cenach nieruchomości, są regulacje unijne, klimatyczne, które nakazują takie, a nie inne źródło ogrzewania. Od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku każdy Polak ogrzewający się węglem i gazem będzie musiał płacić podatek węglowy. Od dwa tysiące trzydziestego piątego roku takie są plany, żeby w ogóle zakazać posiadania pieców na gaz i węgiel. Są to działania, które zmierzają tylko do wspierania określonych zagranicznych grup interesu i Konfederacja wie, że są to działania niezgodne z traktatami i będziemy się temu sprzeciwiać. Dzięki naszym obliczeniom zawartym szczegółowo w Konstytucji Wolności, różnym uproszczeniom, między innymi wprowadzeniu ulgi kredytowej, gdzie odsetki będą mogły zostać wrzucone w koszt uzyskania przychodów, jesteśmy pewni, że dzięki naszemu programowi ceny mieszkań i domów będą mogły realnie spaść o trzydzieści procent.
Dziękuję. Tak, między innymi chcemy dopowiedzieć również dyrektywę E P B D, która drastycznie podnosi koszty budowy nowych mieszkań, nowych domów, nowych budynków publicznych, no ale też właśnie sprzeciwiamy się tym zapisom o paszportach budynkowych, zakazie używania paliw kopalnych, no bo dzisiaj mnóstwo ludzi jednak korzysta z ogrzewania gazowego. Jest to dzisiaj paliwo było przez długi czas promowane, od dwa tysiące trzydziestego piątego roku będzie paliwem Unii Europejskiej zakazanym. Gotówka w Konstytucji jako program.
Szanowni Państwo, gotówka jest fundamentem wolności. Dlatego jako Konfederacja żądamy zapewnienia Polakom możliwości płatności gotówką. Prawo do płacenia gotówką, do jej posiadania powinno być prawem konstytucyjnym. Polacy mają prawo, aby płacić gotówką wedle własnego uznania. Jeżeli można prawnie chronić płatność gotówkową na przykład w Szwajcarii, czy od, jak, od dnia dzisiejszego w sąsiedniej Słowacji, w Polsce też można. Nie możemy dać się inwigilować, podnosić dodatkowych kosztów i być niewolnikami. Konfederacja na to się nie zgadza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Oczywiście. E, ta książeczka programowa jest dosyć gruba. Powiedzcie Państwo, tych mieszkańców Konina i mieszkańców naszego kraju interesuje, e, co zrobicie dla nas tu lokalnie? Jaki jest Wasz program dla mieszkańców tego miasta, tego?
Przede wszystkim my tutaj skupiamy się w tym, w tym aspekcie na wyborach parlamentarnych. Jednak narzędzia posłów lub senatorów są dużo bardziej ograniczone niż wybory tutaj samorządowe dla włodarzy miast, dla radnych miast, rad powiatów, sejmików wojewódzkich. Bo nie ma co się oszukiwać, ale jednak tutaj zapadają te kluczowe decyzje, nie na poziomie polskiego polskiego parlamentu. To, co my tutaj proponujemy, to jest ułatwienie życia przedsiębiorcom, ułatwienia życia ludziom ciężko pracującym. Dzisiaj na każdym etapie naszego życia spotykamy się z kon- konkretnymi problemami, które chcemy my jako Konfederacja rozwiązywać i ułatwić ludziom stabilność, przewidywalność, spokojną pracę. Mamy nadzieję, że ten program zrealizowany przez nas w całości przyczyni się do poprawy życia nie tylko tutaj w Koninie, ale generalnie na terenie, na terenie całego kraju. Wiemy, że tutaj w Koninie jesteśmy dzisiaj, Konin jest dzisiaj w ogóle bardzo y, popularnym miastem z powodu tego, że y, dużo się mówi o tej elektrowni atomowej. Natomiast jak się przyjrzymy szczegółowo, temu, temu też się będziemy przyglądać, e, co zostanie z tych zapowiedzi, co zostanie w ogóle z podpisanego listu intencyjnego, bo na dzisiaj to wygląda niestety tak, że został podpisany list intencyjny, nie mamy żadnych szczegółów i tak dalej. My mamy nadzieję, że tutaj to bezpieczeństwo energetyczne po prostu dzięki temu, że jest ta infrastruktura, będzie utrzymane i będzie zachowane, to jest dla nas priorytet.
Czy już wiadomo, jak będzie wyglądała lista?
Będziemy prezentować listę w momencie ogłoszenia wyborów i rejestracji kandydatów.
Na razie jeszcze.
Na razie są przymiarki, wszystko jest na dobrej drodze, natomiast będziemy rejestrować, będziemy ogłaszać. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.